Dzień dobry, przyjaciele, w części drugiej Cupheada. Ciągle się męczymy z pierwszym poziomem. Muszę, kurde, wpaść w rytm. Mówię, w tą grę nie grałem chyba z 2 lata. Już mówiłem w pierwszej części, na którymś bossie po prostu zrezygnowałem, po prostu nie mogłem go przejść. Za cholerę był za trudny dla mnie. Ale teraz, korzystając z okazji, może nam się uda przejść tą grę. Hop. No. Przecież strzeliłem w ciebie, no ej, no. Stary. Po co ja z nim walczę czasami? Ja nie mam pojęcia, nie? Nie, chyba wyjdę do tego sklepiku zobaczyć, może ma coś ciekawego, jakieś, nie wiem, bronie nowe. Ja pierdzielę. Nie lubię przeciwników, którzy tu wtedy się odnawiają. Bez końca ganiają. Hop. Wiedziałem, że się odnowi zaraz. Czy strzeliłem w niego? Nie, nie, nie. Wiedziałem, że ktoś mnie trafi. Ty, doskoczyłem, myślałem, że nie doskoczę. Nie, nie wierzę, nie mogę przejść pierwszego poziomu, stary. Czy można naprawdę wyjść i zobaczyć ten sklepik? Chcę też zebrać jak najwięcej pieniędzy, żeby, nie wiem, jakiegoś upgrade'a kupić czy coś. Nie przypominam sobie, że ten pierwszy poziom aż taki trudny, nie? Dobra. Jeszcze nas nie trafili.
Padł? Padł. Nie padł! Pierdziele. Nie ten guzik, cały czas nie ten guzik wciskam. Zamiast trójkąt to X naciskam. Znaczy ten kółko. Pff, stary. To jest ciągle pierwszy poziom. Hop. No patrz, jeszcze zdążył strzelić, nie? Dobra, do tej pory jakoś daję radę. Potem zaczyna się jebnik, gdy te kasztany zaczynają się pojawiać, o właśnie. Ten jaki ma zasięg, no bez jaj. Super, nie? Nieuczciwe w cholerę. Dobra, pokonałem maszynę. Jeszcze nie koniec? Nie, nie skaczę, bo zginę. Oh fuck. I to był pewnie sam koniec poziomu. Wiedziałem. Kurde no. Nie sądziłem, że będę się męczył na pierwszym poziomie. Tyle czasu. No, traf go. Pierdziele, więcej was nie było. O. A ty to mogłem skontrować, patrz. Ten jego strzał był różowy. Przecież miałem kontrę, no bez jaj. To jest najgłupszy moment, to. No, wyłaniaj się. Też mogę skontrować. Ja pierdzielę.
Właściwie chciałem powiedzieć, idą marzyć. Nie, nie skaczę, pierdzielę. Poczekamy, nie śpieszymy się. Jeszcze bym mógł trafić, to było super, nie? Nie, nie skaczę też, pierdzielę. Boże. No. Nie wiem, skąd bardziej bezpiecznie. Jest, jest, jest. Przeszliśmy. Pierwszy poziom. Się cieszę, że przeszedłem pierwszy poziom. Szok. A, bo to jest na ocenę wszystko, zapomniałem. Czas, premia życiowa, odbicie 3 na 3, monety 5 na 5. Poziom umiejętności. O, A! To chyba dobrze. Najlepsze jest chyba S. Dobra, walić, przeszliśmy. Pff. Jej, pojawił się most. Stary, to był pierwszy poziom. Knurzy kram. A tu ten świniak chyba jest, no. Pościgówka. Czekaj, czekaj, czekaj. Serce, dodatkowy punkt zdrowia. Aha. Ale zmniejszenie siły to taku, to nie, dziękuję bardzo. Ośmiostrzał, wielkie obrażenia, pewnie, że biorę. Lobówka to pamiętam ten strzał. Kurde, to bym wziął. Nowo kupione przedmioty trzeba użyć, żeby coś wam dały. Zerknijcie do menu przedmiotów. Aha. Wezmę to, śrutówkę. Czar. Dodatkowy punkt zdrowia, dodatkowy punkt zdrowia, lekkie zmniejszenie siły ataku. Pierdzielę, przeżyję. Co to jest lista? A, są te wszystkie te... Dusze, które muszę odzyskać dla tego diabeła. Dobra. Panika, botanika. Mafia Włoszczyzny. A to pamiętam, co to będzie chyba. No. Pamiętam. O fuck. Tu z warzywami będę walczył. Fuck, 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 fuck. Aj. Ile żyć mają ziemniaki na bez...
Bez jaj, ile on ma żyć? Dobra, ziemniak poszedł. To będą chyba trzy warzywa. Ziemniak, marchewka, pamiętam. To brzmi ziemniak. I cebula. Dobra, to zakończymy część drugą Cupheada. W części trzeciej będziemy walczyć z warzywami. Albo mi się wydaje, bo ta gra jest trudniejsza niż pamiętam. No nic. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia. Na razie.